Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Zaprosiliśmy Państwa dzisiaj na taką krótką konferencję prasową, e, dlatego że w dniu dzisiejszym zostały zarejestrowane listy Stowarzyszenia Lepszego Kosza-, Stowarzyszenia Lepszy Koszalin, Komitetu Wyborczego Lepszy Koszalin do Rady Miejskiej. Tu razem ze mną są kandydaci na radnych do Rady Miejskiej. Jak widać, ekipa jest bardzo silna, jak również został zarejestrowany kandydat na prezydenta miasta. Oczywiście tym kandydatem jestem, jestem ja. Od dzisiaj przystępujemy do kampanii wyborczej już tak skonstruowanej, jak ona powinna być, to znaczy będziemy pokazywali nasz program, kandydaci będą namawiali do głosowania na siebie i oczywiście będziemy namawiali mieszkańców do tego, żeby głosowali na nas i na mnie jako na kandydata na prezydenta. Listy złożyliśmy, złożyliśmy już w poniedziałek do Państwowej Komisji Wyborczej, a gotowi byliśmy z nimi tydzień wcześniej, tyle że z powodów formalnych konstytuowania się Komisji Wyborczej nastąpiło to dopiero dzisiaj. I właściwie taki komunikat mamy. Jeśli Państwo macie pytania jakieś, bardzo proszę. Mamy bardzo dobrych, bardzo dobrych kandydatów, dlatego że przede wszystkim reprezentują, prawdziwie reprezentują różne środowiska. Znaczy nie jesteśmy, nie jesteśmy grupą, która się skojarzyła według jakiegoś klucza ideologicznego. Jesteśmy grupą, która skojarzyła się w sposób dobrowolny, bez żadnych formalnych zobowiązań, tylko po to, by pracować dla miasta Koszalina. Każdy z tutaj obecnych ma swój własny pogląd na to, jak powinno funkcjonować miasto w obszarze dla niego właściwym.